Pokażę, jak zamontować lampeczki tuningowe do Malaguti F12. Więc tak, mamy tutaj czachę. Przygotowałem już, żeby pokazać. Tutaj bierzemy papierkiem, najlepiej właśnie tam 40 czy tam 120. Trzeba sobie to oczko po prostu rozetrzeć troszeczkę, bo jest za ciasne oryginalne. No zależy też z jakiego roku plastik pewnie, ale mniej więcej może być za małe. Będziemy potrzebowali wiertareczki i trzeba sobie tutaj po prostu nawiercić takie miejsce na przewody od Angel Ace'a, żeby tutaj było jak je przepuścić. No i po prostu tak rozszlifowujemy to tak, aby lampeczka wchodziła na ścisk tutaj, żeby ona tutaj w tym miejscu właśnie na wcisk tam wchodziła. Jak ją wkładamy na wcisk, będzie nam potrzebny klej na gorąco albo może ewentualnie silikon. Akurat nie mam pistoletu, grzałem to opalarką i po prostu to, jeżeli nam pasuje już wszystko ok na wcisk, to montujemy to po prostu tak, w taki mniej więcej sposób. Naokoło obklejamy klejem, żeby to miało sobie jak pracować i żeby się trzymało i będzie po prostu ok wszystko. Także ja to już tak montowałem i jest w porządku. Także to by było na tyle. Także pokazałem, myślę, wszystko, jak to zamontować. Dzięki.